Cześć, witajcie w zdalnym eksperymencie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie układ pokarmowy. Tak więc od początku. Pierwszym odcinkiem układu pokarmowego jest jama ustna. Składa się ona z języka, zębów oraz ślinianek. W jamie ustnej wytwarzana jest, jak dobrze wiemy, ślina, w której skład wchodzą enzymy, które początkowo potrafią strawić nasze cukry, które przyjmujemy wraz z pożywieniem. Możemy to poczuć w łatwy sposób, przytrzymując przez dłuższą chwilę na przykład bułkę w ustach. Wtedy poczujemy taki słodki smak, co będzie świadczyło o tym, że właśnie nastąpiło to wstępne trawienie cukru. No dobrze, oprócz tego, tak jak wspomniałam, mamy tutaj zęby. W uzębieniu mlecznym mamy 20 zębów, natomiast w uzębieniu stałym tych zębów jest 32. Skąd ta różnica? Otóż w uzębieniu mlecznym brak jest zębów przedtrzonowych. Skoro mowa o zębach, nie sposób nie wspomnieć o ich odpowiedniej higienie. Kiedy spożywamy dużo słodkich przekąsek, pijemy słodkie napoje, w naszych zębach zaczyna wytwarzać się kwas, który jest doskonałą pożywką dla bakterii. Działają one wtedy na szkliwo, czyli jedną z najtwardszych struktur w naszym organizmie, mniej więcej tak. Na początek niszczona jest oczywiście ta górna warstwa, czyli szkliwo, a im więcej tego kwasu, tym więcej uszkodzeń głębszych warstw naszych zębów. Czyli pamiętajmy o tym, żeby myć zęby co najmniej 2 razy dziennie, a najlepiej po każdym posiłku. Wygląda to nieciekawie. Tak mniej więcej powstaje próchnica. Przejdźmy nieco dalej. Kęs pokarmowy z jamy ustnej trafia dalej do gardła, czyli odcinka wspólnego dla układu oddechowego i pokarmowego. Stamtąd dalej kierowany jest do przełyku, czyli takiej rurki, którą możemy zauważyć tutaj. Nie jest to jednak taka zwykła rurka. Jest ona zbudowana z mięśni okrężnych oraz podłużnych. Dzięki rytmicznym skurczom przełyku masy pokarmowe są kierowane dalej do żołądka. Wyobraźmy sobie, że ta piłeczka to nasz pokarm. Kiedy dostaje się do przełyku, jest tam transportowana do żołądka dzięki tym rytmicznym skurczom. Skoro już o żołądku mowa, nie sposób nie wspomnieć o tym, że panuje w nim środowisko kwaśne. To dzięki kwasowi solnemu, który jest tam produkowany. Dzięki obecności enzymów w żołądku, np. pepsynie, możliwa jest zachodząca tam denaturacja białka, czyli ścinanie białka. Czyli wiemy, że kolejnym składnikiem pokarmowym trawionym w naszym układzie pokarmowym są właśnie białka.
Idąc nieco dalej, możemy sobie spojrzeć tutaj w bok na ten brązowy narząd. Jest to wątroba. Jest to największy gruczoł naszego organizmu. Dlaczego gruczoł? Ponieważ wytwarza żółć, która pozwala nam emulgować tłuszcze. Emulgować, czyli rozbijać je na takie drobniejsze kawałeczki. I dzieje się to w pierwszym odcinku jelita cienkiego, a mianowicie w dwunastnicy. Oprócz tego w dwunastnicy trawione są również cukry oraz także białka, które trawione były już w poprzednich etapach, jak pamiętamy w jamie ustnej cukry oraz w żołądku białka. Jelito cienkie ma długość około 6 metrów. Czy to dużo? Całkiem sporo. Jest to mniej więcej tyle. Albo tyle. Jelito cienkie wyposażone jest w tak zwane kosmki jelitowe. To właśnie dzięki nim zwiększona jest powierzchnia chłonna jelita cienkiego. Idąc nieco dalej, mamy już do czynienia z ostatnim odcinkiem układu pokarmowego, a mianowicie z jelitem grubym. Jest ono zdecydowanie krótsze niż jelito cienkie i mierzy około 1,5 metra. W jelicie grubym następuje już ostateczne wchłanianie wody i soli mineralnych, a flora bakteryjna, która jest obecna właśnie w jelicie grubym, wytwarza witaminy z grupy B oraz K. W jelicie grubym formowane są również masy kałowe, które następnie usuwane są przez odbyt.